No właśnie odebraliśmy paczkę z naszymi prufami z Chin. Zobaczcie. Tak. Pyk. Tak to ma wyglądać. No i tu możemy już zrobić test, czy się turla. Tak. K20. Proszę, może pokażę do kamery. O. Kolor jest, no, jak najbardziej chcieliśmy, żeby był taki zmiksowany, zbliżony do tego naszego koloru demona. Wydaje się, że jest wszystko ok. A tu zobaczmy jeszcze, otworzymy jeszcze te. O, tu macie, zobaczcie. Tak, nie? Pyk. To jest biała kosteczka. No pięknie to wyszło, powiem wam. Kurde, super. No i oczywiście rasowa czerń. To co? Klepiemy, nie? Niech nam Chińczycy ślą.